Dzień dobry, jesteśmy uczniami Szkoły Podstawowej dla Chłopców Kuźnica. Jest to szkoła męska, chodzimy do klasy piątej, szóstej i siódmej. Pochodzimy ze Śląska, jest to teren przemysłowy. Kiedyś na Śląsku było bardzo dużo kopalń. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym na Śląsku wydobyto w ciągu roku aż dwieście milionów ton węgla. Niestety, w związku z górnictwem wydobywano też ogromne ilości kamieni i śmieci kopalnych. Powstały w ten sposób ogromne hałdy. Na Śląsku jest też ogromne zanieczyszczenie powietrza, głównie dlatego, że górnicy otrzymywali węgiel do ogrzewania domów za darmo w, rana, w ramach tak zwanego deputatu węglowego. Stąd właśnie tak dużo pieców opalanych węglem i w związku z tym smogu. Obecnie zamknięto wiele kopalń. Liczba górników z ponad dwustu pięćdziesięciu tysięcy spadła do niecałych pięćdziesięciu tysięcy. Pozostało mnóstwo terenów pokopalnianych, zniszczonych, niezagospodarowanych. I właśnie w naszym projekcie badawczym, po analizie terenu, postanowiliśmy zaprezentować rozwiązanie wykorzystania terenu po kopalni Bytom Centrum i Szybie Witczak do celów rekreacyjnych oraz edukacyjnych. Spotkaliśmy się z ekspertami, którzy opowiedzieli nam o kopalniach i szybach kopalnianych. Panem Grzegorzem, górnikiem z trzydziestoletnim doświadczeniem, i panem Krzysztofem ze spółki restrukturyzacji kopalń. Budynek pokopalniany chcemy zamienić na Muzeum Górnictwa i Centrum Edukacyjne. Muzeum Górnictwa, by my, czyli dzieci, powinniśmy pamiętać o historii Śląska i naszych dziadków. Centrum Edukacyjne, w którym zarówno dzieci i młodzież dowiedzą się więcej o nowoczesnych źródłach energii, o dotacjach z miasta na zakup ogniw fotowoltaicznych, tak aby odejść od ogrzewania węglem. Centrum Edukacyjne ma też cztery stanowiska badawcze. Stanowisko zasilania energią słoneczną, stanowisko zasilania energią wiatr- wiatrową to generator, który, który umieściliśmy na niewykorzystanych hałdach. Jest wyżej i wiatr jest silniejszy. Stanowisko zasilania energią mięśni to specjalne rowerki treningowe. Każdy może przyjść poćwiczyć i przekazać trochę pozytywnej i zdrowej energii swojemu miastu. Innowacyjne stanowisko wykorzystujące stare szyby kopalniane. Szyb Witczak ma aż siedemset metrów głębokości. Wrzucany tam ciężar za pomocą siły grawitacji i specjalnych przekładni napędza generator energii elektrycznej. Jest to nasz innowacyjny pomysł. Powstała w ten sposób energia elektryczna, która wystarczyłaby do oświetlania parku L E D.
Te wszystkie stanowiska oczywiście pozwalają też na zasilanie, celo, ca, na zasilanie całego terenu rekreacyjno-edukacyjnego. Wokół centrum znajduje się też piękny park z zalesioną hałdą, z której można podziwiać panoramę Śląska. Nasz projekt zaprezentowaliśmy w szkole, opisaliśmy go też w internecie na naszej stronie facebookowej. Wysłaliśmy też informacje o naszym projekcie do lokalnych władz. Czekamy na spotkanie z nimi. Dziękujemy za tak ciekawy tegoroczny pomysł First Lego League. Dzięki niemu dowiedzieliśmy się więcej o regionie, rejonie, z którego pochodzimy, o kopalniach, górnictwie i historii Śląska.